Gracza. O, jest Face Mongrel, dobra. Oglądamy Mongrala. Oglądamy Mongrala. Zobaczymy, jaki mi idzie. Niestety Benji Fisha nie możemy oglądać, bo niestety skończył turniej. Mam nadzieję, że szumy nie będą jakoś bardzo przeszkadzać w oglądaniu. I zrobimy... No, się będę komentował. Aha, nie jest komentowanie. A mogę zobaczyć sobie turniej? Nie mogę oglądać, ty. Face Mongrel. Oglądaj teraz. Teraz mi wczyta? Nie wiem, jedyne co to wczytuje mnie do lobby, tyle powiem. Co jest? Nie mogę oglądać turnieju, no co jest? Ale kto to jest jeszcze popularny, którego możemy pooglądać? No nie mogę nic robić, ty. Co jest? Zobacz jest ta gra. Dobra, wziąłem jakiegoś pierwszego losowego gracza, bo niestety nie mogłem wyszukać, nie mogłem jechać w dół. Troszkę jest to dziwne, no ale dobrze, zobaczymy teraz, jak będzie. Czy będziemy oglądać jakiegoś zawodnika? Czy też nie? Wziąłem losowego, bo nie mogłem, znaczy mogłem tylko nacisnąć, nie mogłem nic zrobić, nie mogłem jechać w dół nawet. Gałką ani strzałkami, nie mogłem nic zrobić. No ale widzicie? Nie mogę nic zrobić. Oglądaj mecz na żywo. No i nie mogę nic zrobić, nie mogę jechać w dół. Chciałem Face Mongrala. No i tu mogę, a tu już nie mogę. Przepraszam bardzo, jak? Chciałbym zjechać na dół. Fajnie, jeszcze mi się patrol zadawał, super. A nie mogę zjechać w dół, no dupana jest ta gra. Fajne są rozgrzewki na żywo. I co, teraz będę widział? Czy nie? Da się, czy nie da się?
No I po co są w ogóle tylko... Po co jest to do oglądania na żywo? Skoro nie można... Jest jakiś jaja z nas robią chyba. No nie mogę zjechać w dół, no. Smutne jest to. No teraz to nie mogę nic zrobić, no. Fajnie, że nacisnąłem X w ogóle. Wcisnąć mogę, ale na dół nie mogę, no. Śmieszne to jest. To zdążyłem już padać, mi się ładuje. Dobra, ładujesz. No kurna! Do bana jest to. Przecież się ładuje, po cholerę mi się to wyświetla. No nie, no. Czego? To po co są oglądanie meczu na żywo? Skoro nie można nic zrobić, nie mogę dalej nawet ruszyć w dół ani w górę. Aha, od razu... Ja pierdzielę, dlaczego nie mogę? Zostawana ta gra. No nie wiem. Fajnie sobie pokomentowałem turniej. Fajnie sobie poglądałem turniej, po sobie... No ja pierdzielę. Nawet jakiegoś randomowego gracza nie mogę zobaczyć, jak gra. Bo przecież to jest zrąbane, ja wysłałem reporta, bo to jest głupie. Ja chcę skomentować turniej i nie mogę. Bo to jest rozwalone, ja chcę skomentować turniej, a nie mogę. Nawet nie mogę wczytać sobie jakiegoś randomowego gracza, jak wczytam, to nie wyświetla mi się. Nawet turniej mi się nie wyświetla. A Twitcha ani YouTube nie mogę włączyć, bo mi live'a wywali. Żeby zobaczyć. No nie, no do bana jest ta gra. Co jest, kurde? Czego nie mogę skomentować? No i dobra, i fajnie sobie pokomentowałem turniej. Po cholerę oni robią coś takiego, jak oglądaj mecze na żywo. Dobra, wysłałem reporta, bo to jest... Zgłoś błąd. Sklep, szafka i lobby. Inne. Nie. Ruch, budowanie, zasady gry, elementy kosmetyczne. Sklep, szafka i lobby. Menu bazy głównej, świat gry, inne. Dobra, weźmiemy inne. A, i nie mogę nawet napisać, o czym jest sprawa. Ale oni zwalili to. Dobra, jak oni... Ale dlaczego oni tak zrobili, że nie mogę zgłosić? Nie mogę napisać, o czym jest błąd.
Dobra, wezmę szafkę. Nie mogę klikać, wybrać opcji menu. Opcje menu są wyświetlane nieprawidłowo. Przedmioty mają niewłaściwą cenę, nie pojawiły się. Nie otrzymuję zdobytych nagród. Menu bazy głównej, świat gry inne. No to wezmę, nie mogę klikać opcji menu. Bo no nie mogę jakby.
No.
Siema. Fajnie, chciałbym się skomentować turniej.
No.
Co?
Streama masz.
No mam, tylko że chciałem skomentować turniej i nie mogę, bo kurna naciskam, żeby oglądać na tym. Bo jest takie coś, że jak klikniesz turniej i zobaczysz rankedy, znaczy Boże, jak są, ile kto ma punktów, to jest oglądaj mecz na żywo. I nie mogę ani przesunąć w dół, ani do góry i nie mogę nawet, jak naciskam, mogę tylko X nacisnąć i naciskam X i mnie wywala do lobby i nie oglądam.
Ej, a wiesz, jak ci się głos zmienił?
Mi się zmienił?
No, tak fest.
Ale wiesz, że jestem Dawid, nie Filip.
A,
IQ.
ja się dziwię.
To się dziwisz. Dobra, chodź, zagramy. Nie skończę live'u. Dobra, ogólnie to live już nie wypałem, nie udało mi się skomentować, ja bardzo chciałem, bo lubię to robić.